Na koniec chciałabym wam przeczytać świadectwo <clears throat> mojej mamy. To też jest dla mnie, dla nas bardzo ważne. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim przeszłam operację jelita. Trzy razy byłam operowana. Przez półtorej roku trwał stan zapalny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zaszłam w ciążę i wyszedł jeden szew. Wszystko się zabliźniło. Ciąża leczy. W trzecim miesiącu ciąży zorientowałam się, że przechodziłam różyczkę. Szok. Szukałam lekarza, dzięki któremu urodziłam poprzednie dzieci, bo mieliśmy konflikt i nie mogłam urodzić chłopców. Wysłał mnie na badania na ulicę Czystą w Krakowie. Badania wykazały skażenie różyczki. Byłam świadoma, jakie mogą, jakie mogę urodzić dziecko. Biłam się z myślami do końca trzy, trzeciego miesiąca. Przeżegnałam się i niech się dzieje wola Boga. Co ma być, to będzie. Lekarze środowiskowi lamentowali, co ja zrobiłam, dlaczego nie usunęłam ciąży, czy, mo- czy mam świadomość. Od tej pory do porodu nie byłam u żadnego lekarza. Nie robiłam żadnych badań. W ciąży czułam się bardzo dobrze. Poród miałam wyznaczony na dwudziestego pierwszego stycznia osiemdziesiątego siódmego roku. dwudziestego dziewiątego grudnia dostałam bóle porodowe. W pośpiechu pojechałam na porodówkę. Poród był szybki i lekki. Zażartowałam do położnej, aby powiedziała mężowi, że urodziły się bliźniaki, a ona na to, że tak nie można mówić, bo mężowie różnie na to reagują. Urodziła się Ewa, oczywiście w czepku. Położna wiedziała, <clears throat> że chorowałam na różyczkę, będąc w ciąży. Obejrzała dziecko, wszystko było w porządku. Przyjechała jednak ręką po brzuchu i mówi: wie pani co? Jest drugie dziecko. Ze śmiechu nie mogłam urodzić. Po pięciu minutach urodziła się Ela. W tych latach na porodówce trzymali matki około tygodnia. Ja około pięciu dni miałam dziwne przeczucie. Chciałam wracać już do domu. Tak bardzo nalegałam, że lekarz w końcu się zgodził. To było dwadzieścia siedem, osiem lat temu, więc to były inne czasy troszkę. Położna wykąpała dzieci i szok. Dzieci nie były ważone przez te dni. Straciły jedną trzecią wagi. Zrobiło się ogromne zamieszanie. Aż dwie godziny czekaliśmy na lekarza, ponieważ był na wizycie. Natychmiast karetka do szpitala. Doktor oddziałowa powiedziała, że dzieci nie miały prawa żyć.
Tak były wychudzone. Wtedy miałam trzydzieści sześć lat, trochę czasu upłynęło od ostatniego porodu. Nie zwróciłam uwagi na to, że dzieci nie przyjmowały pokarmu, a dziewczynki już z głodu spały słabe. Dobrze, że z rodziny miałam lekarkę na oddziale, dlatego też zostały natychmiast przyjęte na oddział noworodków i otrzymały natychmiastową opiekę, a jednak miały żyć. Dzięki Panu Bogu dziewczyny są zdrowe, rozwijały się prawidłowo, często miały badania kontrolne, nie było żadnych problemów. Dziś mają po dwadzieścia siedem lat, założyły własne rodziny, są matkami. Amen. Krystyna Ciężarek. Również dzisiaj, moi drodzy, możecie poznać moje siostry i mamę, ponieważ przyjechały. I chciałabym też Wam przedstawić kogoś dla mnie bardzo ważnego, ponieważ kilka, kilka dni temu zostałam po raz pierwszy matką chrzestną Filipka. Chodź, Filipek. A to jest mój właśnie Filipek. Troszkę czasem żartuję, że to mój taki następca ProLife, że odziedziczy to i przejmie moją inicjatywę. Mam taką nadzieję. <clears throat> Także bardzo wszystkim dziękuję, że mnie wysłuchaliście i dziękujemy, że mogliśmy z wami tutaj być. Chwała Panu. No tak brawo, Bilu. Weźmiesz coś?
Dziękuję księdzu proboszczowi, księdzu Ryszardowi oraz wszystkim dziewczynom śpiewającym oraz tym, które tutaj przyszły, mimo że dzisiaj pogoda taka trochę nieciekawa. Dziękuję. Zapraszamy jutro. Do zobaczenia.